Chodził, tak.
I witamy Państwa.
Nie, w innej.
Winny był?
W innej był, no.
Ale szerszy był taki.
Taki gruby, no.
Dużo masz tych pasiastych marynarek, dlatego cię nie wiem.
<laughs> Tak, tak.
Drodzy Państwo, wracamy do Państwa z gościem politycznym, Paweł Rychlik, Prawo i Sprawiedliwość, z nami na kanapie.
Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Witamy serdecznie.
No mamy temat przewodni ostatnich dni, jachty, ekspresy do kawy, Solaria.
Który wniosek szczególnie podbił pańskie serce?
<laughs> Dokładnie. Premier bagatelizuje całą tą aferę. Mówi, że afery nie było, a jeśli była, jeśli były jakieś nieprawidłowości, to odpowiedzialność zrzucił bardzo tak ładnie, sprawnie na Prawo i Sprawiedliwość.
Czy czuje się pan winien? <laughs>
Czy ma pan jacht może?
Nie mam jachtu, nie mam łódki, ale jakiś chociaż patent chciałbym kiedyś zrobić, bo
<laughs> Zrobić.
Może się przydać.
chciałbym zarazić moich synów żeglarstwem, to fakt, chociaż nigdy z tym do czynienia nie miałem. A co podbiło, który wniosek, który grant podbił moje serce? Może nie tyle moje serce, co po prostu ciśnienie mi podniósł grant Narodowego Instytutu Onkologii 125 milionów złotych, które miało trafić na podniesienie standardów, na zwiększenie dostępności, komfortu pacjentów w Narodowym Instytucie Onkologii. To mi bardzo podniosło odrzucenie tego wniosku, mi bardzo odniosło tego.
Czy to przepadło?
Tak, ja przyjeżdżam z powiatu wieluńskiego, dokładnie z Wielunia i tam powiat wieluński złożył z kolei na 15 milionów złotych z KPO na stworzenie pracowni endoskopowych, tak żeby na miejscu dokonywano diagnostyki i też leczenia
I też się nie udało.
nowotworów, między innymi jelita grubego, bo to jest bardzo ogromne wyzwanie i też się nie udało. A z kolei dowiadujemy się przy tej aferze, że córka pani wojewody łódzkiego, pani Doroty Ryl ze Sieradza, otrzymała 540 tysięcy prawie złotych na 4 domki letniskowe.
No ale to chyba nie można tego łączyć, prawda? To pewnie jakiś przypadek był.
To przypadek.
Nie, no oczywiście, że tak.
Nie uważa pan? Że ja bym tego nie łączył, że akurat...
No, ale oczywiście jestem za rozwojem polskich. Tak, jestem.
Przedsiębiorców.
Tak.
Nawet o 4 domki kolejne to jest okej.
<laughs> Tak.
Przecież można być córką wojewody i prowadzić jakiś biznes w branży gastro i hotelarskiej. No ale szkoda mi tych pacjentów przede wszystkim z Wielunia i z Narodowego Instytutu Onkologii, że ten komfort i ta dostępność no niestety nie będzie miała miejsca.
No, każdy miał prawo wystąpić z takim wnioskiem o dofinansowanie, każdy przedsiębiorca. Tylko tutaj pojawia się szereg pytań o to, kto występował, bo się okazuje, że niektórzy nie byli przedsiębiorcami w czasach, kiedy była pandemia, tylko kupili firmy, które upadły w czasie pandemii. No i jakimś takim dziwnym trafem też są to przede wszystkim znajomi przyjaciele królika, tak?
To też dziwnym trafem.
Więc to też.
No przypadek.
No a przepadają właśnie takie projekty, jak pan wspomniał.
A te pieniądze na to miały iść, prawda? Bo przecież to miała być budowa odporności całych społeczeństw, narodów, krajów. No, szkoda też, jestem z zawodu farmaceutą, że 140 milionów euro, czyli prawie 700 milionów, czyli w tej puli KPO to naprawdę niewiele, miało trafić do Polski na linie produkcyjne substancji czynnych, tak żebyśmy, a w pandemii to było bardzo odczuwalne, żeby te substancje czynne, czy przynajmniej część, nie było po prostu importowane z Chin, tylko żebyśmy mogli w Polsce je produkować. No i
Czyli w przyszłości na podobną ewentualność, żebyśmy dysponowali własnymi środkami do tego, żeby nie oczekiwać na te substancje.
tak, a to jest kwestia podstawowa, prawda?
I to jest kwestia bezpieczeństwa.
Antybiotyki czy leki na nadciśnienie to jest właśnie bezpieczeństwo zdrowotne i właśnie odporność na kryzysy wszelkiego rodzaju, czy to wojny, czy pandemie, etc., kataklizmy. No ale te pieniądze poszły na elektromobilność, na autobusy i na samochody elektryczne.
Panie pośle,
To się stało niestety.
panie pośle, my się zastanawiamy, bo im bardziej ta strona rządowa, pan Żurek, pan Tusk, pan Zgorzelski mówi, że nie ma żadnej afery, tym bardziej ta afera jest. Ta afera pewnie nie przekroczyła nawet półmetka, bo co chwilę dowiadujemy się o nowych powiązaniach, o tym, że 15 milionów dostała firma, która produkowała alkotubki na przykład, 15 milionów.
Zaraz sektor kultury wejdzie.
Zaraz wchodzi sektor kultury, już powolutku zaczyna wchodzić. Ja myślę, że to nawet nie jest połowa tej całej afery. I zastanawiamy się, czy rzeczywiście w tej sytuacji może dojść do przełomu politycznego, czy w tej sytuacji może dojść do tego, że część koalicjantów powie tak: panie Tusk, no ta łódka tonie, dziękujemy bardzo, mamy kapoki i wyskakujemy.
Moim zdaniem nie, ponieważ to jest początek góry lodowej i to jest 1 200 000 000, a przecież 9 miliardów z KPO jest przeznaczone na rolnictwo. I jak tą listę zobaczymy, to dopiero myślę się przetrzemy oczy.
Czy mówi pan o PSL-u teraz, tak?
Tak, tak, tak.
Oho, ho, ho, ho.
I ja nie wierzę w to. To przy jednym wystąpieniu pani poseł, pani marszałek Elżbiety Witek, to chyba było przy pośle Mateckim, przy wtedy zdjęciu mu, odebraniu immunitetu, powiedziała wtedy, że żeby się chociaż jeden sprawiedliwy wśród was znalazł. No i do tej pory się nie znalazł, więc ja nie zakładam, że się do 2027 ten sprawiedliwy znajdzie, ponieważ oni wszyscy są, chociażby, no teraz wychodzi właśnie, tak, córka wojewody, senator z Platformy, żona posła, etc., etc. Pewnie tych, mówię, czekamy na rolnictwo, ja czekam na tą listę po prostu, jak to ci działacze PSL-u.
W sumie to z panem poczekamy tak samo, z wielką ciekawością.
Pewnie.
Ile tam było?
No.
9 miliardów do rozdania?
9 miliardów, tak, 9 miliardów.
Ciekawe.
Uhuhu.
O, no.
No to ciekawe, kto skupował jakieś rolnicze
Także zobaczymy te nazwiska,
Spółeczki, nie.
spółki.
Tam chyba nie było takich, ale...
te różne właśnie firmy rolnicze, etc. No i to jest też ciekawe, że to chociażby przy tej chorece. No z tego korzystać mogli tylko ci, którzy mają pieniądze. Bo musieli wyłożyć swoje pieniądze, żeby potem dostać...
Nie no, bo tak, bo ci, którzy zbankrutowali, no to skąd mieli?
No to nie mają
To
Ale tak, ale nawet tacy, którzy po prostu przez przedsiębiorcy, a takich są rzesze, którzy zbierają.
Ale 110 milionów już pooddawano. 110 milionów już pooddawano. Te pieniądze już wypłynęły z polskiego budżetu.
No właśnie, no tak, ale musieli po prostu założyć, prawda?
Najpierw coś tam kupić, tak. No.
Bo rzesze przedsiębiorców po prostu ścięła pół miesiąca czy trzy czwarte, żeby opłacić składki, bo jak nie, to przyjdzie do nich komornik zapuka i coś im potem zostaje.
Ale zostały zwrócone już.
A no przecież pan Łącki? Poseł Łącki, tak?
Łącki, Artur, tak.
Z zachodniego Pomorza jest najbogatszym posłem w polskim parlamencie. Ja kiedyś z nim rozmawiałem, tam chyba wychodząc z jednego studia, ze studiów, to on mówił, no bo on jest ofiarą tego, że on po prostu wszystkiego nie przepisał na żonę, dlatego on jest najbogatszy.
A, to dlatego.
Czyli
A, okej.
ofiara.
No.
więc takie pieniądze, te pieniądze trafiły do takich ludzi, prawda?
To przepraszam.
To życzymy wszystkim, żeby byli takimi ofiarami.
Masakra.
Żeby się nie zdążyło przepisać na żonę. No dobra, ale co z tymi pieniędzmi z KPO? Bo słyszeliśmy, jak premier dochodził do władzy i cała ta kończąca się Platforma Obywatelska, to KPO, że to KPO jest odblokowane, że te pieniądze popłyną teraz strumieniem do Polski. Teraz się okazuje, że Komisja Europejska nie może wszcząć kontroli, bo zrobi to dopiero po tym, jak państwo polskie złoży wniosek o odblokowanie pieniędzy z KPO.
Chyba listopad, jak dobrze pamiętam.
To te pieniądze przypłynęły, czy jeszcze nie przypłynęły? Czyli rozumiem, że to jest to, co zostało teraz kupione, to jest na krechę państwa polskiego z polskiego budżetu, co później ma być refinansowane?
No tak, nawet nie z budżetu, tylko z deficytu, czyli z kolejnych zaciągniętych pieniędzy. I o tyle to jest niebezpieczne, że w pierwszym rzędzie <clears throat> zostały wydatkowane pieniądze na te bajerki, prawda? Bo teraz Komisja Europejska będzie wszczynała postępowanie kontrolne i przecież może również wstrzymać kolejne projekty. I na przykład projekty, które miały iść na obronność 30 miliardów złotych, no one po prostu mogą zostać wstrzymane. No ale te pieniądze zostały rozdane na no nie chcę tutaj jakiegoś nieładnego słowa, chociaż bardzo takie właśnie mi przychodzi teraz na myśl, na takie bajerki po prostu zostały rozdane jak...
Ładne, bardzo ładnie pan to nazwał.
Znaczy właśnie nie.
Ja bym powiedział głupotki, ale tu bajerki.
Bajerki.
No właśnie.
To jest takie. Czyli mamy sytuację taką, że w kasie mamy pusto i nawet zaciągnęliśmy troszkę kredytów i brakuje nam ile, Sławku, w tym roku?
288 miliardów, ale już się mówi, że 30 miliardów jeszcze trzeba będzie, czyli ponad 300 będzie.
Miliardów nam brakuje. Wojnę mamy poza wschodnią granicą. Na zachodzie ktoś nam tu szturmuje granicę i próbuje się wejść do kraju. My kasy nie mamy, to jeszcze zaciągnęliśmy kredyt po to, żeby kupić bajerki.
Tak, ale to ludziom takim, którzy, wiesz, trzeba ich jakoś troszeczkę, no,
Którym potrzebne są te bajerki.
Ale to wszystko dlatego, że nie było czasu, bo tak ten PiS blokował KPO.
wynagrodzić trzeba im pewne rzeczy.
Jakby było więcej czasu, to może by było więcej tych bajerków. No.
No i to jest drugie dno. Oni blokowali to KPO nie tylko po to, żeby wygrać, się okazuje dzisiaj, bo przede wszystkim po to, żeby wygrać pieniądze. Tak mamili, tak przekazywali Polakom informację, że trzeba te pieniądze, że jak wygramy, to odblokujemy, prawda? No i odblokowali, ale z myślą o tym oczywiście wstrzymywali te pieniądze, no żeby właśnie żona posła, syn senatora, córka wojewody.
Ale dla siebie. A bo oni się po prostu bali, że wy rozdacie je na te samochody do OSP. No.
Proszę?
Bali się, że rozdacie te pieniądze na jakieś OSP, samochody, na jakieś tam
Koła gospodyń
No tak.
koła
A tam już
wiejskich, no po co, gdzie ja?
gospodyń i tam już się wszystko
spółki były skupowane, już cały proceder był, tak.
Na co?
skupowało, tam już się biznes kręcił.
Ja wczoraj się o tym dowiedziałem właśnie, że takie ogłoszenia krążyły, że z określonym cepikiem kupię spółkę, która miała taką stratę w tym okresie.
Jeszcze przed ogłoszeniem oficjalnie tych warunków.
No po prostu kabaret, prawda?
To jest ważne, że
Znaczy to jest z jednej strony kabaret, bo to jest taka... Z jednej strony kabaret, tak, oczywiście, to jest po prostu śmieszne do rozpuku, ale z drugiej strony, bo gdybyśmy tą dotację dostali, tak, gdyby to był po prostu nawet naszych ojców dorobek życia i my to zmarnujemy, prawda? My to zmarnowaliśmy. No to jeszcze byłoby do przyjęcia, bo już mamy przecież przykład z lat 90., uwłaszczenie, wyprzedaż majątku narodowego, który został przez pokolenia powojenne stworzony, został po prostu cukrownie, huty, ogromne zakłady pracy. Ale mamy tutaj do czynienia niestety z przypadkiem takim, że to nasi synowie i córki będą spłacać te pieniądze.
cukrowni to akurat Niemcy. To Niemcy akurat.
No mój dwuletni i trzyletni syn spłacą te pieniądze, kiedy będą pod 40, czyli w moim wieku. I to jest po prostu dramatyczne i przerażające, że te pieniądze nie poszły na kanalizację, na drogi, na szpitale, na nowe linie przesyłowe, których po prostu deficyt jest, jest tym ogromny problem z przyłączaniem odnawialnych źródłami energii. Tylko te pieniądze poszły po prostu na ekspresy do kawy, na sauny, na jachty, na po prostu kluby dla swingersów. To jest po prostu, to nawet nie jest, znaczy, skandal to jest oczywiście właściwe słowo, ale to jest po prostu wyraz ogromnej pogardy do ludzi, którzy dzisiaj na 6 rano musieli iść do pracy, czy na 7, żeby zarobić na chleb, żeby zarobić na ratę kredytu, żeby zapewnić swoim dzieciom po prostu funkcjonowanie na jakimś poziomie.
Panie pośle, trochę zmieniając temat, bo chciałbym, żeby jeszcze odniósł się pan do tego, co miał robić, robi, ale przede wszystkim chciałby chyba zrobić pan minister Żurek, czyli były sędzia, człowiek, który tak naprawdę jak był sędzią, to był też politykiem. Teraz okazuje się, że jest politykiem i miał tutaj wszystko pozmieniać. I próbował wszystko pozmieniać, ale okazało się, że ma przeciwko sobie bardzo poważną część, pewnie połowę sędziów, którzy mówią: nie, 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 stary. Było głosowanie w jednym z sądów, gdzie próbował zmienić wiceprezesa i 10-1 przeciwko Żurkowi. To pokazuje, że środowisko sędziowskie nie chce, żeby władza wykonawcza mieszała się do sprawy sądowniczej. Czy Żurek będzie miał związane ręce? Czy Żurek będzie rzeczywiście mógł zrobić, narobić parę panicznych ruchów? Co on w tej chwili zrobi według pana?
No tylko takie ruchy będzie dokonywał, ponieważ takie jest jego zadanie. On do tego został oddelegowany przez Tuska, nie do tego, żeby wymiar sprawiedliwości w jakikolwiek sposób zreformować czy naprawić, tylko żeby po prostu ciągle była jakaś sensacja i akcja. I tylko i wyłącznie po to ten pan jest do tego oddelegowany, bo on też, no myślę, że nawet w środowisku tym liberalno-lewicowym znalazłyby się swego rodzaju autorytety z odpowiednimi kompetencjami i wiedzą, żeby chociażby tą reformę prowadzić nawet po ich myśli, ale ją prowadzić. A ten pan, on nie jest jakąś wybitną postacią w środowisku prawniczym. No oczywiście ma to wykształcenie, jest sędzią, ale nie jest kimś po prostu na poziomie top, który mógłby to przeprowadzić. No osoba, która walczy z maszyną, urządzeniem, które czyści tam podłogę,
Przepraszam. Nie no, zaatakował go odkurzacz, no bądźmy poważni, no.
Dokładnie. W kolanach, które
Zaatakował
czy który pozew składał wobec swojej córki o zwrot alimentów,
miał z tyłu.
Ale to znaczy, że nie było nikogo innego chętnego, żeby objąć to ministerstwo?
albo ta historia z tymi zębami.
No bo pan premier powiedział, że minister Bodnar był za delikatny. No to już wiemy, tak, że no nie przeprowadził tego tak szybko i w takim stopniu.
Nie, to po co nam tacy
Z
Więc
delikatni ludzie?
pewnością
trzeba było kogoś z pazurem, walczaka, tak?
Młodzi, czarni, bogaci.
Ale no to rozumiem, że takich walczaków jest więcej nadających się, tylko chyba nikt nie chciał.
nie. Myślę, że takich wariatów jest niewielu w tym środowisku, tylko po prostu chodzi mi, miałem na myśli to, że osoby kompetentne w tym środowisku i w tym zapleczu Tuska z pewnością są, ale on po prostu postawił na żywioł, tak, na rympał, ma być
Na żywioł. Na żywioł, żywioł.
rympał.
akcja po prostu, ma być akcja, a sprawy, problemy Polaków, tych, którzy się sądzą od spraw gospodarczych, rodzinnych, kryminalnych,
Na żywioł.
No cóż.
Niech tam sobie czekają gdzieś tam
No, miesiące, lata.
Paweł Rychlik, Prawo i Sprawiedliwość był naszym gościem.
miesiącami. Bardzo dziękujemy.
Panie pośle, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy pięknie.
Dziękuję panie.
Dziękuję mimo wszystko, miłego dnia.
Miłego dnia.
Przekazujemy Państwu.
A my, proszę państwa, łączymy się z Michałem.
Tak.
Dziś się połączymy z Michałem.
Bogaty, młody.
No,
Nie wiem, zobaczy, czy
Nie wiem, czy
to
czarny, ale zaraz się przekonamy.
czarny.
Może jakiś podkład byśmy mu dali taki na powitanie.
no. Michale?
Jo, jo.
Michale,
Michale, czy zechciałbyś się z nami połączyć?
czy zechciałbyś pokazać facjatę swą teraz?
O! <laughs>
Bardzo chętnie
Dzień
Dzień dobry,
się z wami.
dobry!
Michale. Witamy cię serdecznie.
Dzień dobry, przyjaciele.
Witamy cię serdecznie.
Cześć.
Ale to przepraszam, wy wątpiliście, że takie pytanie przed chwilą padło, czy zechciałbyś się z nami połączyć?
No wiesz, no.
Słuchaj,
Wiesz, młody, bogaty.
My zwykli przyjaciele, a ty wiesz.
Wczoraj te jachty pokazywałeś, to wiesz, nie wiadomo.
No, a
czego
A
ja co pokazywałem,
ty,
ty jak
przepraszam?
su, nie rozumiesz, su.
<laughs> Jak ci się podoba ten amerykański rytm i amerykańskie słowa, o których zapewne nie miał pojęcia, tak sobie myślę, że nie miał pojęcia Donald Tusk, a które okazało się, że chyba nie są specjalnie dobrze dobrane do okazji.
Su, czego nie rozumiesz? Mnie...
A to jest chyba taka częsta przypadłość, jeżeli chodzi o dobieranie adekwatnych słów do sytuacji. Bo rzeczywiście, no słuchajcie.
Ale tu jeszcze, ale jeszcze jakby miał pan premier tutaj taki złoty łańcuch.
Cóż on sobie narobił? <laughs> Łańcuch.
Z budzikiem takim dużym, nie? Takim złotym.
Dokładnie tutaj, nie? Z takim napisem, takie złote KPO.
Ale z czego? Ale powiedz mi, z czego to wynika?
KPO.
Z takiej głupoty zwykłej, czy z tego, że nie ma kadr? Oni nie mają pojęcia, co robią? Naprawdę?
Ale w ogóle o czym wy mówicie?
Nie znalazł się tam...
Jaka afera?
A no tak, a
Przecież to jakaś
A, no.
no tak, no tak.
drobnostka jest. No, to jest jakaś tam drobnostka.
No.
Kasa poszła na kluby dla tych czy innych. Ktoś tam sobie jachtem może popływa.
Dla swingujących, proszę pana.
O właśnie.
I trawestując Puchatka,
No. Więc nie ma o czym, w ogóle nie ma o czym mówić, a tak w ogóle to jest wina Prawa i Sprawiedliwości,
to wiemy już, to
To po
bo premier nawet...
tak, to powiedział.
pierwsze.
I trawestując misia Puchatka, im bardziej nie było afery, tym bardziej wkurzeni byli Polacy. <laughs>
I co robiłeś z tym Kubusiem Puchatkiem? Trawes, co? Trawestowałeś?
Trudne słowo zapomniałem teraz.
Bardzo ładnie.
Trawestowałem teraz.
Szkoda Kubusia Puchatka.
Szkoda Kubusia na tego, nie?
Nie wysyłajcie go do tego klubu.
Nie ma afery, nie ma afery.
<laughs> Dajcie spokój Kubusiowi. A co u pana dzisiaj w programie, proszę pana?
U mnie w programie to trochę jednak poświęcimy jeszcze czasu na to, czyja to jest afera, a czyją aferą rozdawanie pieniędzy w ramach KPO.
To PiSu to.
Aha, no to też miło z twojej strony, niby afery nie ma, się będziesz aferą zajmował.
No,
Nie,
No ale
z nudów tak, panie.
to
pisowcy.
Panie kochany.
No, pisowcy dostaną teraz to, na co zasłużyli.
dokładnie tak. A czy wy widzieliście, bo przyznam, że nie widziałem całego programu i wszystkiego, co pokazywaliście w swoim programie, ale widziałem, że ten fragment się pojawił. Ja wczoraj wracając do domu, a to już było po meczu Lechii Gdańsk, no i tam patrząc, co się działo na trybunach, Zobaczyłem Karola Nawrockiego. Pan prezydent, zresztą zgodnie z zapowiedziami, bo ja pytałem pana rzecznika Rafała Leśkiewicza, czy no teraz jak pan prezydent już objął urząd, no to na meczach się będzie pojawiał, no bo kibicem się jest, a nie bywa. Zresztą Karol Nawrocki tego nigdy nie ukrywał.
To prezydentem się bywa, prawda?
No a kibicem się jest.
A kibicem się jest.
No i pan prezydent, jak wiemy, kibicem jest. No i jako kibic pojawił się także wczoraj na meczu gdańskiej Lechii. Bardzo ciepło przyjęty, to widzieliśmy, skandowanie imienia, nazwiska pana prezydenta, ale nie wiem, czy w tym fragmencie, który pokazywaliście, był ten transparent? Że
Był jeden i drugi transparent.
Dwa były.
O, mamy oba.
Były oba transparenty.
były oba, czyli porównanie.
Chciałbyś zobaczyć, tak chciałbyś sobie podkomentować, to poprosimy zaraz pana Mariusza, żeby nam pokazał,
Były oba.
Były oba.
a będziemy sobie... No ale co cię szczególnie poruszyło w tym i w którym transparencie?
<laughs> Nie no, zestawienie, bo zawsze tak właśnie Donald Tusk też wspominał swoje lata młodości, kibicowskie w różnych aspektach, jak to tam rozpędzał na górce kibiców Arki Gdynia, będąc kibicem Lechii.
Kibicowskie.
No i kibice Lechii tam chyba w 2015 roku to było, ten transparent na stadionie w Gdańsku się pojawił, że nigdy, panie Donaldzie, pan nie byłeś, nie jesteś i nie będziesz kibicem
Przykra sprawa.
Trudne, trudne. To
Lechii.
Takie wykluczenie trochę.
są trudne rzeczy do przyjęcia.
Trudne wykluczenie, tak.
Takie trochę wykluczenie.
Stąd może czarny, młody i bogaty.
Także Karol Nawrocki, pan prezydent wśród Polaków, wśród kibiców, razem z kibicami.
<laughs> Trzeba terapeutę mu załatwić. Żeby to przepracowali. Muszą to przepracować.
O, to jest ten transparent.
O.
Byłeś, jesteś, będziesz zawsze kibicem Lechii. Pan prezydent odpisał na X-ie, że wybiera się także na mecz Legii do Warszawy.
O, super.
No i superancko.
Czekamy.
Bardzo fajnie.
No, bardzo fajnie.
Bardzo fajnie. To i my, to pójdźmy i my.
Tak.
A może my też sobie jakiś transparent tutaj zrobimy?
Ja na ŁKS pójdę.
Pójdziemy sobie transparencik mały taki.
Proszę Państwa, my powolutku się z Państwem żegnamy.
Napiszemy sobie przyjaciele, temperyje, czy coś takiego.
Zostawiamy Państwa w rękach Michała. Wiemy już mniej więcej, o czym będzie mówił, więc program będzie jak zawsze ciekawy. Kasia Ciepielewska, Karol
Sławomir Jastrzębowski.
I Karol Gnat.
Gnat. Życzę Państwu.
I Państwo najlepsi widzowie o poranku i nie tylko.
I goryl, i goryl.
Bardzo Państwu dziękuję.
No i goryl,
Goryl dzisiaj spokojnie, jakiś
Dzisiaj goryl spokojnie.
taki goryl senny dzisiaj, coś nie poruszyło goryl.
dzisiaj spokojnie. Coś go nie poruszyło dzisiaj.
No bo jak ty tutaj trawestujesz Puchatka, to goryl
<laughs>
No, a
się
Co ja z tym
jakbyś strawestował.
przestraszył. Co ty mu zrobisz?
Mi się takie rzeczy przypominają. Jeszcze raz chciałem wszystkich przeprosić. Jeszcze raz.
No i cieszymy się, że jesteśmy młodzi i bogaci
Piękny. <laughs> Tak.
A czarni.
i su, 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 su.
I będziemy też czarni. <laughs> Pięknego.
O mój panie, co przyniesie środa, tego nikt nie wie. Do zobaczenia.
Co nam puści Donald Tusk?
Nie wiemy tego, proszę państwa.
Pięknego dnia Państwu
Dobrego dnia.
Do zobaczenia.
życzę. Do zobaczenia.